Inaczej kształtuje się sposób kalkulacji subwencji dla małych i średnich przedsiębiorstw. Tutaj wysokość subwencji jest już...
Ja tylko może przypomnę, że to są te podmioty, które zatrudniają od 10 do 249 pracowników i których obroty nie przekraczają 50 milionów euro, a których suma bilansowa nie przekracza lub suma bilansowa nie przekracza 43 milionów euro. Czyli to są już podmioty dużo, dużo większe niż mikroprzedsiębiorcy.
Tutaj w międzyczasie odpowiemy na pytanie pana Grzegorza, jak w przypadku, gdy firma nikogo nie zatrudnia. No ten program jest przewidziany tylko i wyłącznie dla osób zatrudniających, dla przedsiębiorstw zatrudniających. W związku z tym przedsiębiorca samozatrudniony może skorzystać z innych form wsparcia przewidzianych tarczą antykryzysową.
Taką formą jest na przykład postojowe w wysokości 2080 2080 zł.
Świadczenie postojowe, zwolnienie z ZUS, tak.
Ono na początku było świadczeniem jednorazowym. W tarczy antykryzysowej 2.0 zostało rozszerzone, można je otrzymać trzykrotnie. Dwie kolejne wypłaty są wypłacane na podstawie oświadczeń przedsiębiorcy, że nic nie uległo zmianie w jego sytuacji materialnej, czyli jeżeli już pan zaaplikował w tym momencie o postojowe, to składając takie oświadczenia w miesiącach kolejnych, będzie pan mógł otrzymać w miesiącach kolejnych także to postojowe. Kolejną istotnym finansowaniem dla mikroprzedsiębiorców jest mikropożyczka. Tarcza antykryzysowa 2.0 tutaj rozszerzyła krąg podmiotów, które będą mogły wnioskować o umorzenie mikropożyczki i to jest bardzo interesująca opcja dla jednoosobowych działalności gospodarczych. My aplikujemy w tym momencie o taką mikropożyczkę. Przeznaczamy ją na bieżące koszty prowadzonej działalności gospodarczej. Po czasie wnioskujemy o jej umorzenie, a jedynym warunkiem umorzenia pożyczki jest w tym momencie prowadzenie działalności gospodarczej przez 3 miesiące. Także to jest opcja bardzo, bardzo interesująca dla mikroprzedsiębiorców.
I wracając do kwestii, jak jest kalkulowana subwencja dla małych i średnich przedsiębiorstw, tutaj już jest kalkulacja inna. Wysokość tej subwencji zależy po pierwsze od poziomu przychodów za 2019 rok, no i także od spadku przychodów w związku z koronawirusem. I tutaj wartość tego dofinansowania, tej subwencji nie może przekroczyć 800 tysięcy euro. Skąd wynika ta wartość? Jest to wartość określona tymczasowymi ramami pomocy określonymi przez Komisję Europejską. Czyli w skrócie mówiąc, tak, ta subwencja jest uznawana za pomoc publiczną ograniczoną limitem 800 tysięcy euro.
I podobnie w przypadku, gdy spadek obrotów jest pomiędzy 25 a 50%, przedsiębiorcy przysługuje subwencja w wysokości 4% wartości przychodów za 2019 rok. W sytuacji tych spadków pomiędzy 50 a 75%, 6% wartości przychodów, 75% a 108% wartości przychodów. Jak widać na załączonym grafie maksymalna kwota subwencji może przyjąć wartość 3,5 miliona złotych. No jest to, można szybko policzyć, równowartość tych 800 tysięcy euro. W związku z tym również, jak w przypadku mikroprzedsiębiorców, należy uznać, iż jest to pomoc bardzo, bardzo wyglądająca bardzo, bardzo optymistycznie, bardzo realnie.
Na pewno poprawiająca bieżącą płynność przedsiębiorcy.
Tak. Jakie są warunki zwrotu? Tutaj proszę zwrócić uwagę na pewną różnicę, o której zaraz powiem, jeżeli chodzi o porównanie do zwrotu przez mikroprzedsiębiorców. Generalnie warunek utrzymania działalności w okresie 12 miesięcy jest ten sam, czyli jeżeli utrzymamy tą działalność w tym okresie, jeżeli nie utrzymamy tej działalności w tym okresie, musimy zwrócić całość subwencji. W sytuacji braku zaprzestania w tym okresie 25% subwencji musimy zwrócić zawsze. 25% także zostaje zawsze w naszej kieszeni. I teraz co się dzieje z tymi pozostałymi 50%? Te 50% dla mikroprzedsiębiorców były wyłącznie uzależnione od poziomu zatrudnienia. Tutaj już jest podział inny. 25% zależy właśnie od tej redukcji zatrudnienia, natomiast pozostałe 25% zależy od tego, obowiązek zwrotu tych 25% zależy od tego, czy przedsiębiorca w tym okresie tutaj wskazanym osiągnie stratę. Czyli w sytuacji, kiedy strata przedsiębiorcy w okresie 12 miesięcy, licząc od pierwszego miesiąca, w którym odnotowano stratę, przekroczyła tą wartość 25%, przedsiębiorca nie musi zwracać tej wartości subwencji. Natomiast gdy na przykład ta strata w tym okresie wyniesie 20% wartości subwencji, no to przedsiębiorca musi zwrócić 5% wartości subwencji. I zwrot, tutaj ta zasada też dotyczy mikroprzedsiębiorców. Zwrot generalnie podlega spłacie w 24 równych miesięcznych ratach. Pierwsza rata jest należna 13 miesiąca kalendarzowego, licząc od pierwszego pełnego miesiąca kalendarzowego po dniu udzielenia subwencji. W związku z tym też nie wygląda to w ten sposób, że subwencję musimy zwrócić w pełnej wartości od razu. Ta wartość, czyli na przykład tych 25%, jeżeli spełnimy te wszystkie warunki, będzie rozłożona tutaj na 24 równe raty.
Tutaj bardzo korzystną opcją jest też dla przedsiębiorców właśnie ta karencja, te 13 miesięcy bez obowiązku spłaty. No to na pewno pozwoli na poprawę sytuacji finansowej w przedsiębiorstwie, a dopiero na ewentualny zwrot.